TV, bo druga osoba sobie tego nie życzy, więc nie podaję.
No nagrywaj, nagrywaj, stary to.
Ale się przyda, bo później kurwa nam płaczą, że kurwa HLTV nie dają, a my praktycznie co miksa jest HLTV dawane i dalej jest źle.
No to czemu?
Ej, właśnie, czekajcie, bo ja chciałem przerwać, chciałem tylko wziąć HLTV dla siebie, żeby akcję poogarniać, w ogóle nie sapię się.
Dobrze, dobrze.
A czemu goście nie dostaną HLTV?
Czy ja tam nic do was nie mam, ja wiem, że będzie czysto.
No ja też nie. No to właśnie, jeżeli bym chciał HLTV i chcę coś komuś udowodnić, to czemu nie daję tego? HLTV jest obowiązkowe, to czemu nie daję? Hmm?
Nie jest obowiązkowe, bo nikt tego nie wymaga, nie ma to żadnej, nigdzie jest napisane.
Ja wiem, to nie jest PCW, ani CW, ani nic. To nie musi dawać, ale kurwa z kultury.
Na serwerze?
Ja mam hemoglobina.
Ja mam faworyt.
Ja miałem gandziorę.
To dobra, chodźcie. Dobra, wbijamy z powrotem, resuj to i zagramy.
Szpil, bo
No grajmy, grajmy.
Nie wiadomo której.
Dobra, to ja wracam do swoich i gramy fair play teraz. Okej, pasuje?
Dobra, jesteście, ja muszę jutro rano wstać, więc papa.
To dobra, to
Dawać mieszańca.
No to dobra, możemy zagrać.
O, lepestki szły.
To co, gramy Alex mieszańca z nimi?
To ja spać, te sram na mieszańce.
To ja zagram.
Ja mogę zagrać, zresztą faworyt, ja bym ci coś powiedział na tym streamie.
Jeszcze jednego zagrałbym.
To chodźcie, słyszycie, ej, to zagramy jednego, pokażecie
No ja też.
No jednego.
opór, tam udowodnicie swoje, nie, żeby tam nie było i...
Co to za udowadnianie? Jeden jest lepszy od drugiego, no i tyle.
No właśnie, kurwa, też się zastanawiam, co to ma być za udowodnienie, kurwa, to jest...
Czekaj, Mogę coś powiedzieć? Nukę nam wyszło, dus nam nie
TV, bo druga osoba sobie tego nie życzy, więc nie podaję.
No nagrywaj, nagrywaj, stary to.
Ale się przyda, bo później kurwa nam płaczą, że kurwa HLTV nie dają, a my praktycznie co miksa jest HLTV dawane i dalej jest źle.
No to czemu?
Ej, właśnie, czekajcie, bo ja chciałem przerwać, chciałem tylko wziąć HLTV dla siebie, żeby akcję poogarniać, w ogóle nie sapię się.
Dobrze, dobrze.
A czemu goście nie dostaną HLTV?
Czy ja tam nic do was nie mam, ja wiem, że będzie czysto.
No ja też nie. No to właśnie, jeżeli bym chciał HLTV i chcę coś komuś udowodnić, to czemu nie daję tego? HLTV jest obowiązkowe, to czemu nie daję? Hmm?
Nie jest obowiązkowe, bo nikt tego nie wymaga, nie ma to żadnej, nigdzie jest napisane.
Ja wiem, to nie jest PCW, ani CW, ani nic. To nie musi dawać, ale kurwa z kultury.
Na serwerze?
Ja mam hemoglobina.
Ja mam faworyt.
Ja miałem gandziorę.
To dobra, chodźcie. Dobra, wbijamy z powrotem, resuj to i zagramy.
To gramy ten ostatni szpil, bo
No grajmy, grajmy coś.
do nie wiadomo której.
Dobra, to ja wracam do swoich i gramy fair play teraz.
Nie ma
Okej, pasuje?
Dobra, jesteście, ja muszę jutro rano wstać, więc papa.
To dobra, to
Dawać mieszańca.
No to dobra, możemy zagrać.
O, lepestki szły.
To co, gramy Alex mieszańca z nimi?
To ja spać, sram na mieszańce.
Faworyt.
To ja zagram.
Ja mogę zagrać, zresztą faworyt, ja bym ci coś powiedział na tym streamie, ale...
Coś jeszcze jednego zagrałbym.
No ja też.
To chodźcie, słyszycie, ej, to zagramy jednego, pokażecie opór, tam udowodnicie swoje, nie, żeby tam nie było i...
No jednego, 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 jednego.
Co to za udowadnianie? Jeden jest lepszy od drugiego, no i tyle.
No właśnie kurwa też się zastanawiam, co to ma być za udowodnienie, kurwa, kto jest...
Czekaj, mogę coś powiedzieć? Nukę nam wyszło, dus nam nie
TV, bo druga osoba sobie tego nie życzy, więc nie podaję.
No nagrywaj, nagrywaj stary to.
Ale się przyda, bo później kurwa nam płaczą, że kurwa HLTV nie dają, a my praktycznie co miksa jest HLTV dawane i dalej jest źle.
No to czemu?
Ej, właśnie, czekajcie, bo ja chciałem przerwać, chciałem tylko wziąć HLTV dla siebie, żeby akcję poogarniać, w ogóle nie zapię
Czekaj, czekaj, czekaj.
No dobrze, dobrze.
się.
Roxy, co ty to robisz?
A czemu goście nie dostaną HLTV?
Czy ja tam nic do was nie mam, ja wiem, że będzie czysto.
No ja też nie. No to właśnie, jeżeli bym chciał HLTV i chcę coś komuś udowodnić, to czemu nie daję tego? HLTV jest obowiązkowe, to czemu nie daję? Hmm?
Nie jest obowiązkowe, bo nikt tego nie wymaga, nie ma to żadnego, nigdzie jest napisane.
Ja wiem, to nie jest PCW, ani CW, ani nic. To nie musi dawać, ale kurwa z kultury.
A powiedz mi, jak ty masz nick na serwerze?
Ja mam hemoglobina.
Ja mam faworyt.
Ja miałem gandziorę.
To dobra, chodźcie. Dobra, wbijamy z powrotem, resuj to i zagramy.
To gramy ten ostatni szpil, bo
No grajmy, grajmy coś.
do nie wiadomo której.
Dobra, to ja wracam do swoich i gramy fair play teraz.
Nie ma
Okej, pasuje?
Dobra, jesteście, ja muszę jutro rano wstać, więc papa.
To dobra, to
Dawać mieszańca.
No to dobra, możemy zagrać.
O, lepestki szły.
To co, gramy Alex mieszańca z nimi?
To ja spać, sram na mieszańce.
Faworyt.
To ja zagram.
Ja mogę zagrać, zresztą faworyt, ja bym ci coś powiedział na tym streamie, ale...
Coś jeszcze jednego zagrałbym.
To chodźcie, słyszycie, ej, to zagramy jednego, pokażecie opór,
No ja też.
No jednego, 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 jednego.
tam udowodnicie swoje, nie, żeby tam nie było i...
Co to za udowadnianie? Jeden jest lepszy od drugiego, no i tyle.
No właśnie kurwa też się zastanawiam, co to ma być za udowodnienie, kurwa, kto jest...
Czekaj, mogę coś powiedzieć? Nukę nam wyszło, dus nam nie